W zachodniej części Oceanu Spokojnego znajduje się grupa dziewięćset dziewięćdziesięciu dwóch wysp znanych pod nazwą Wyspy Salomona. Krajobraz tych terenów obfituje w piękne plaże oraz malownicze góry. Ponad dziewięćdziesiąt procent miejscowej ludności stanowią Salomończycy, będący odłamem Melanezyjczyków, zaś resztę populacji stanowią Polinezyjczycy oraz Mikronezyjczycy. Mieszkańcy Wysp Salomona od wieków opowiadają intrygujące historie o istotach zwanych przez nich gigantami, które miały dziwny wygląd oraz dysponowały niezwykłymi mocami. Tubylcy twierdzą, że dawno temu giganci przybywali na Wyspy Salomona w kulach światła i zamieszkali w wysokich górach oraz na dnie morza. Według relacji co jakiś czas opuszczali tamte miejsca i odwiedzali tubylców, przekazując im różne przydatne informacje na temat życia codziennego. Co ciekawe, w ostatnich latach nad Wyspami Salomona pojawiały się dziwne formacje jasnych świateł, a wiele osób donosiło o obserwacjach niezidentyfikowanych obiektów latających na niebie. Czy te wszystkie relacje to tylko mity, czy też może wyspy faktycznie kryją w sobie wiele tajemnic? Najstarsze opowieści miejscowej ludności pochodzą sprzed tysięcy lat i były przekazywane z pokolenia na pokolenie. Według tych relacji w zamierzchłych czasach na wyspy przybyli giganci, grupa dziwnych istot poruszających się w powietrzu. Giganci potrafili szybko przemierzać wyspy za pomocą tajemniczych kul światła, dzięki którym potrafili dotrzeć na szczyty pobliskich gór, a także głęboko pod wodę. Giganci rzadko wchodzili w interakcję z ludźmi, którzy panicznie się ich bali. Zdarzało się, że porywali młode kobiety i zabierali je ze sobą w góry lub do morza. Częściej jednak wizyta tych tajemniczych istot skutkowała przekazaniem przydatnych informacji na temat metod leczenia, polowania czy też organizacji społecznej. Tubylcy nigdy nie wiedzieli, czy podczas kolejnej wizyty giganci przyniosą im wiedzę lub pożywienie, czy też tym razem zabiorą członków ich rodzin. Na gruncie niezwykłych spotkań Salomończycy tworzyli figurki przedstawiające owe tajemnicze istoty. Według tubylców giganci mieli wygląd jakby człowieka i byli odziani w dziwne stroje. Posiadali także niezwykłe artefakty, między innymi podłużną laskę, dzięki której potrafili niszczyć drzewa i kamienie, co przypomina działanie urządzenia, którym dysponował Bepko Roroti, odwiedzający Indian Kayapo. W opowieściach przekazywanych przez Salomończyków można odnaleźć także inne podobieństwa względem relacji wielu ludów z całego świata. Boskie istoty zawsze miały swoje bazy w wysokich górach albo na dnach mórz i oceanów, dokładnie tak jak giganci z Wysp Salomona. Istoty te przekazywały ludziom podstawowe informacje ułatwiające codzienne życie. Robili tak na przykład Tangaroa z archipelagu Markizów, czy też sumeryjski Oannes, o których było w poprzednich odcinkach. Co ciekawe, mieszkańcy Wysp Salomona opowiadali historię o istocie, której opis bardzo przypomina Oannesa. Był to tajemniczy Adaro, dziwny stwór zamieszkujący dna mórz i oceanów.
Adaro miał wygląd człowieka, choć jego lśniąca skóra przypominała rybią, zaś przy głowie miał dziwne przedmioty. Adaro wynurzał się co jakiś czas z morza i podróżując po niebie przybywał do rybaków, przekazując im wiedzę. Kiedy tajemniczy przybysz zbliżał się do ludzi, to ogarniało ich poczucie żarliwego ciepła w powietrzu. Wieczorem zaś Adaro powracał do morza, gdzie znikał na długi czas. Czasami zdarzało się, że rybacy w panice wskakiwali do wody lub ginęli, przez co wiele osób uznawało Adaro za postać raczej złowrogą niż dobrotliwego nauczyciela. Salomończycy wspominali także o sieci tuneli, jakie znajdują się pod wyspami. Według legend niezwykłe istoty poruszały się nimi po wyspach. Co ciekawe, na Wyspach Salomona od wielu lat dochodzi do dużej liczby obserwacji U F O. Takie relacje pochodzące już z dwudziestego wieku przekazują zarówno tubylcy, jak i turyści. Najwięcej obserwacji ma miejsce na wyspach Guadalcanal oraz Malaita. Według opowieści kule światła oraz latające spodki wynurzają się z wody lub latają wysoko ponad górami. Największa fala obserwacji miała miejsce w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. Salomońscy rybacy często opisywali, że obserwacjom tych dziwnych świateł towarzyszyło poczucie nagłego gorąca. Z kolei mieszkańcy obserwujący latające spodki w górach wspominali o niezwykłej prędkości, z jaką poruszały się te pojazdy. Spoglądając na wszystkie historie z Wysp Salomona, zauważymy ciekawe połączenie dawnych opowieści o niezwykłych istotach poruszających się w kulach światła wraz ze współczesnymi obserwacjami takich świateł. Dodatkowo podobieństwa między Adaro, Oannesem, Tangaroa a Bepkororotim budzą zdumienie, zważywszy na fakt, że kultury te nie miały ze sobą kontaktu. Czy te relacje to tylko efekt niezwykłej wyobraźni starożytnych oraz współczesnych ludzi, czy też może zachowane świadectwa spotkań z istotami z kosmosu? Przypadek z Wysp Salomona to kolejna relacja starożytnych ludów opisujących, jak w dalekich czasach bogowie przybywali do nich z nieba. Niewykluczone, że dawno temu zaawansowana cywilizacja istot pozaziemskich przybyła na Ziemię, a jej przedstawiciele nauczali pierwszych ludzi, przekazując im wiedzę na różne tematy. Pamięć o nich przetrwała w opowieściach wielu kultur z całego świata. Dalszych wskazówek poszukamy w kolejnych odcinkach Kosmicznych Opowieści. Zachęcam do subskrybowania kanału.